Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Oddanie się Bogu. Dziełko to przed wielu, wielu laty napisał ojciec Józef Schreibers.
Część druga. Roztropnym jest oddać się Bogu. Rozdział pierwszy. Bóg sam zajmuje się uświęceniem duszy Mu oddanej. Oddać się Bogu to poświęcić Mu gorącym aktem miłości całą swą istotę. To zapomnieć o sobie, nie zajmować się sobą, a Jemu poruczyć wszelkie starania. Oddać się Bogu to wyprzeć się zupełnie siebie dla Niego. Wiem, że na to słowo oddanie się mądrość ludzka głos podnosi. Chciałaby robić zastrzeżenia, żądać rękojmi, stawiać Bogu warunki. Czyż nie wydaje się, że sprawa uświęcenia to jakiś targ przeprowadzony między duszą a Bogiem, jakiś kontrakt, w którym obie strony dążą przede wszystkim do zapewnienia sobie osobistych korzyści? Odsuńmy daleko to poziome pojęcie, to cielesna mądrość je podsuwa. Oddać się Bogu duszą i ciałem, rzucić Mu się w ramiona, jak dziecię rzuca się w objęcia matki. Kochać Go, mówić i powtarzać Mu to bezustannie. Oto doskonałość, oto tajemnica świętości, oto sztuka zdobycia serca Bożego. Jezus nie chce, by dusza Jego ulubienica zajmowała się czymś innym, jak miłością i okazywaniem Mu tej miłości. W niebieskim swym pałacu ma On sług wiernych bez liku. Jeśli chodzić będzie o załatwienie kłopotów, wykonywanie prac, usunięcie zła, przewidywanie, co począć na przyszłość, poleci to sługom swoim. Królowa nie powinna opuszczać swego oblubieńca. Jej obowiązkiem zachwycać go czystością swych intencji, czułością i wiernością swej miłości. Czyż Król Królów nie posiada na tyle potęgi, mądrości i dobroci, aby dusza miała się obawiać o swą przyszłość? Można by tak sądzić, widząc niepokój i troski pewnych dusz.
O Mistrzu ukochany, przed wiekami postanowiłeś mnie uświęcić. Stworzyłeś świat po to, ażeby mnie zbawić. Z chwilą, gdy ostatni z wybranych dosięgnie szczytu miłości przez Ciebie mu wyznaczonej, świat się rozpadnie, jak się rozpada nieużyteczna już maszyna. Bo cóż znaczy dla Boga maszyna, światem zwana, choćby najbardziej udoskonalona? Może bez trudu uczynić tysiące innych, jeszcze potężniejszych i piękniejszych. Myśl Jego zajmują tylko dusze, sprawy, które pochłaniają uwagę ludzi, przewroty, rewolucje, powstające państwa, to w oczach Bożych igraszki dzieci. Niewinność zachowana lub przywrócona, czyn miłosierdzia, postanowienie należenia do Boga, westchnienie do Jego serca, modlitwa, oto co porusza niebo. Jezus powiedział do pewnej świętej: Jestem gotów znosić wszystkie cierpienia mojej męki tylekroć, ilekroć znajdą się dusze zgubione, ale niestety one już nie mogą być odkupione. I ty, duszo moja, która się oddajesz Jezusowi w uniesieniu miłości, ty byś się miała obawiać? Czyż matka podtrzymująca pierwsze kroki dziecięce dozwoliłaby mu upaść? A ty, która wyciągasz ręce do Jezusa, obawiasz się, by cię nie opuścił w środku drogi. Bóg chce uświęcać dusze. Dla nich to zezwala na istnienie społeczeństwa mimo robaka, który je toczy. Dla nich znosi bluźniących Jego imieniu, zaprzeczających Jego opatrzności, wyszydzających Jego sprawiedliwość. Nie chce, by wyrywając konkol zaszkodził dobremu ziarnu. Myślą przewodnią Boga w rządzeniu światem jest uświęcenie dusz. Dlatego spuszcza deszcz zarówno na pole sprawiedliwego, jak i grzesznika. Dlatego ustanowił zmianę pór roku. Wielki jest Pan i chwalebny bardzo. W całym wszechświecie nie powołał do życia żadnego stworzenia, nie zezwolił na żadne wydarzenie, nie przepuścił żadnego zła, które by nie przyczyniało się w swym zakresie dla dobra dusz.
A zatem precz z wszelką małodusznością. Powierz się Bogu, zamknij oczy, oddaj się w ręce Boga. Czyż Jezus nie powiedział: nikt nie wyrwie z mych rąk tych, których Ojciec mi dał? Kochaj Boga, czyń wszystko z miłości, przyjmij wszystko z rąk Jego. Potem idź bez trwogi, a dojdziesz na pewno do świętości.
Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i Miłosierny Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany. Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu. Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście. Niech święte imię Jezusa z 9 chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci Archaniołowie niech go strzegą. Święci Apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci Ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą. Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich Jego mieszkańców. Jezu, Maryjo, Święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen.
Nawiedź ten dom, Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom, oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki. Niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.